Witam wszystkich, chciałbym pokazać, jak korzystać z funkcji GAMLSS, która jest główną funkcją w pakiecie GAMLSS. Dobra, tak więc do czego służy ta funkcja? Do tworzenia modelu zwracamy obiekt modelu z funkcji GAMLSS i on będzie dokonywał predykcji. No, żeby dokonywać predykcji wartości oczekiwanej, czyli mu, sigma, czyli odchylenia standardowego, nu, czyli skośności bodajże. Tak więc możemy wiele rzeczy. No i trzeba to robić w ten sposób, że w pierwszej formule jest predykcja wartości oczekiwanej, w kolejnych innych parametrów. Tak jak tutaj to widzimy. No jak z tego korzystać? Można użyć funkcji predict do otrzymania wartości predykcji. No i jak to się robi? Podajemy obiekt uzyskany z funkcji GAMLSS. Następnie wskazujemy, co chcemy uzyskać, mu, czyli na przykład wartość oczekiwaną. I później łatwo coś takiego ggplotem wyświetlić. No i widzimy, jaką krzywą otrzymaliśmy. No i tyle.